Hejka, jesteśmy w Tatrach z Allegro i szukamy najciekawszych wakacyjnych historii.
Razem z Alkiem sprawdzimy, co zabieracie ze sobą na szlak, bez czego nie wybracie sobie wakacji i za co kochacie polskie góry. Są trochę chmury, ale tam są góry. Naprawdę. Zoja jest z nami. Zoja, przed chwilą byłaś na Mount Everestie.
No, prawie przed chwilą, 3 tygodnie temu.
Dlaczego polskie góry są lepsze niż Himalaje, powiedz?
No, przede wszystkim dlatego, że tutaj nie ma kolejek jak na Everestie. W Himalajach nie ma też kapuśniaka i nie ma buchty jak na Słowacji.
Nie mam pojęcia, co to jest.
To jest taka wielka buła z czekoladą w środku.
Lubię. <laughs> Lubię buchtę. Do czego służy ciupaga? Aha!
Może...
Podrapania się.
A do tańca zbójnickiego?
Tak, tak, tak.
Pokażcie, jak to się robi.
Ej, dobrze!
Dobrze.
Co za wspaniała polska młodzież, jak tańczy polkę. I pięta palce, pięta palce, ten, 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 ten.
O nie, ty umiesz, ja nie.
To potańcówka nam się tu zrobiła.
Rodzinka na szlaku w górach, chociaż są wakacje. Czy to jest, przepraszam, szkolnictwo tak zwane wyższe?
Szkolnictwo ciągle podstawowe, na bardzo dobrym, wysokim poziomie.
Jak być smart w górach, powiedzcie.
Chodzić tylko po szlakach, rozróżniać świerk od jodły i wiedzieć, kiedy niedźwiedzie wstają z zimowego snu.
Czym się różni świerk od jodły? A, mam cię.
Mieć porządne buty.
Jaka jest taka rzecz najbardziej zbędna?
Przewrotnie powiem, ja uważam, że zbędny jest totalnie ręcznik. Częste mycie.
Skraca życie!
No, nie no, wiecie, jak smakuje prysznic, jak na przykład się 2 dni nie myjesz? To jest w ogóle...
Nie wiemy, ale fajnie, że ty wiesz.
Tak, A jak?
Czego najczęściej zapominamy, kiedy wybieramy się w góry?
Jest taka jedna rzecz, przez to, że w lato robi się ciemno dosyć późno, no to ludzie zapominają o tym, że będzie ciemno i nie zabierają ze sobą czołówki.
Latarki i baterii zapasowych.
I baterii.
Okej, zawsze można zamówić szybko.
Aga, to jest taki przyjemny.
Idealny outfit w góry, tak na cebulkę?
Oczywiście najnowszym krzykiem mody jest kolor pomarańczowy.
Zdecydowanie.
Hitujemy. Cebula ma warstwy, my w górach mamy warstwy, więc oczywiście zaczynamy od
biżuterii. Co kto lubi? Jaka jest taka rzecz najbardziej zbędna? W ogóle nosimy tylko bez sensu, a niepotrzebnie braliśmy.
Wzięłam ze sobą taki masażer do twarzy, bo stwierdziłam, że nie no słuchajcie, słońce, wiecie, jak to wpływa na moją cerę, ja muszę się potem masować.
Co ty?
No i niestety było to w Szwajcarii, więc nie mogłam skorzystać z opcji darmowego zwrotu. No i ten balast po prostu musiałam ze sobą nosić przez kilka dni.
A widzisz, bo tam Szwajcaria, byś przyjechała w polskie góry, byś miała darmowy zwrot w Allegro Smart.
Spotkamy się na szczycie. Co wy na to?
Super.
Ale ja idę z Alkiem, no bo my po prostu mamy tutaj matchy matchy outfit.
Okej.
Dobrej podróży.
Pa!
Pasują do siebie, co? Przepraszam, przepraszam, jaki jest szczyt szczytów w górach?
Szczyt szczytów w górach, rysy w klapkach.
Jaki jest pana hot take na wakacje?
Ludzie potrzebują bardziej gór niż góry ludzi.
Jaki jest tegoroczny krzyk mody na szlakach?
Ciepłe skarpety.
W jakim kolorze?
Pomarańczowym.
O nie.
Jakie wyzwanie może postawić sobie ktoś, jak chce rozpocząć przygodę z wędrowaniem po górach?
Nie stawiaj sobie za dużych celów na start i raczej myśleć tak przyziemnie. Nie szczyt jest najważniejszy.
Tylko po trochu. Metoda małych kroczków.
Metoda małych kroczków.
Drugim.
To tak jak smart monety na Allegro zbierasz jeden punkt, drugi, trzeci, a potem masz zniżkę.
Zoja, jaki charakter albo jakie cechy musi mieć idealny kompan do wspólnego wejścia w góry?
Musi być czujny, musi być lojalny, musi być zmotywowany i nie może narzekać.
Zabrałabyś Maćka w góry?
Dlatego na ciebie patrzę tutaj. Nie może narzekać.
No dobra, zabierasz go, bo ja idę na obiad. Zabierasz go, czy mam go zabrać na obiad?
Biorę go.
I'll do my best.
Do widzenia.
Na razie.
Jak widoki na przyszłość?
W takim miejscu muszą być dobre.
Nieźle, co?
W życiu nie ćwiczyłam jogi. Jakieś podstawy może, cokolwiek dla nas.
Pozycja góry.
Jest pozycja góry?
Jest.
Alek! Ja mam takie bardzo ważne pytanie. Czy faktycznie każdy kij ma dwa końce?
Tu nie ma co filozofować. Najważniejsze, żeby dojść do końca trasy.
Dlaczego Nordic Walking jest lepszy od samego walking?
Kijki przede wszystkim odciążają kolana. Pierwsze kijki to żona mi zamówiła i wybrała na Allegro. Bo wie pani, moja żona to nawet chleb kupuje na Allegro.
Jaki jest państwa hot take na wakacje?
No to musi mi pan powiedzieć, co to jest ta hot take.
Hot take to jest taka kontrowersyjna opinia.
W górach nie chodzi o kontrowersje. W górach chodzi o wyzwanie, o wędrowanie. Nie, nie ma kontrowersji w górach.
Co fotograf powinien sobie zamówić przed wyprawą w góry?
Mój stały zestaw, film do aparatu, termos, potem pakuję kanapki i ruszam.
No tak, wszystko można właściwie zamówić na Allegro, oprócz tych kanapek trzeba zrobić samemu.
To powiedz nam jeszcze, jaki jest twój hot take na wakacje.
Fotografia smartfonem to profanacja.
Widzisz, Aga, mówiłem ci, mówiłem ci. Przepraszam, a ja też mógłbym zostać góralem?
Nie bardzo.
Dziękujemy, że spędziliście z nami ten mega dzień.
To już wszystkie nasze przygody z górskiego szlaku, ale gdzie jest Alek? Ty go miałeś pilnować?
Ale?